Dzisiejszy temat to transmitery F M. Jeżeli rozmawiamy podczas jazdy samochodem, licz się z tym, że prędzej czy później na pewno, ale to na pewno dostaniesz mandat, który jest w wysokości pięciuset złotych i dostajesz od strzału dwanaście punktów karnych. Więc jeżeli masz samochód, jesteś kierowcą i nie masz systemu głośno mówiącego, więc zainteresuj się i kup po prostu transmiter F M. Ponieważ zaoszczędzisz przy tym czas, pieniądze, a w niektórych wypadkach nawet i prawo jazdy. Ponieważ dwanaście punktów w dzisiejszych czasach to jest naprawdę ogrom punktów. Różnica między tymi modelami jest naprawdę subtelna, nie licząc oczywiście wyglądu. Cenowo jest bardzo korzystnie, ponieważ od prawej, ponieważ możemy kupić urządzenia bardzo tanie, subiektywnie tanie, jak i odrobinę droższe. Zaczynając od tej strony jest to granica około osiemdziesięciu złotych, dziewięćdziesięciu, stu i granica około sto trzydzieści złotych. Oprócz samego, oprócz samej różnicy w wyglądzie, tak naprawdę różnic tutaj nie ma, ponieważ każde urządzenie działa, spełnia swoje funkcje i właśnie chodzi o to, żebyście naprawdę pomyśleli, tak samo jak zawsze zachęcałem Was do tego, aby kupić po prostu najtańszy nawet wideorejestrator. To jest druga rzecz, która jest przydatna i to bardzo przydaje się podczas jazdy samochodem. Dlatego pokrótce opowiem Wam, jakie są różnice między poszczególnymi tymi transmiterami F M, zaczynając oczywiście od najtańszego. Nie będę porównywał, nie będę Wam pokazywał, jaka jest różnica dźwi-, w dźwięku między jednym najtańszym urządzeniem, a tym odrobinę droższym, a tym najdroższym, ponieważ różnic nie ma. Próbowałem, testowałem, testowałem te urządzenia, porównując je oczywiście do siebie, jak również porównując te urządzenia z oryginalnym systemem głośno mówiącym. Jeżeli chodzi o różnicę jakości połączenia między nawet tymi urządzeniami, ba, powiem nawet więcej, między tymi urządzeniami, a na przykład oryginalnym zestawem głośno mówiącym, jest naprawdę subtelna. Bo wszystko rozchodzi się o to, gdzie tak naprawdę mamy wejście do ładowarki. Ponieważ w każdym urządzeniu znajduje się mikrofon i to właśnie od tego uzależniona jest tak naprawdę jakość naszych rozmów, jak odbiera nas po prostu odbiorca. Ale nie ma się co tym przejmować, ponieważ każde urządzenie jest na tyle dobre, że bez problemu komunikacja w dwie strony działa naprawdę znakomicie. Więc różnica między tymi urządzeniami jest stricte taka sama. Więc dlaczego te urządzenia się różnią od siebie wyglądem, jak również ceną? Już Wam pokazuję. Urządzenie najtańsze. Urządzenie, które kosztuje naprawdę parę groszy drożej. I urządzenie najdroższe, bo aż kosztuje w granicach stu dwudziestu do stu trzydziestu złotych. I na pierwszy rzut oka od razu widać różnicę, ponieważ jedyne z tych urządzeń ma na stałe zamontowany kabel zasilający. I właśnie to urządzenie najbardziej wyróżnia się z tych dwóch pozostałych, ponieważ tak jak powiedziałem na samym początku, mikrofon w tych urządzeniach, jeżeli jest bliżej nas, to wiadomo, że rozmówca po drugiej stronie będzie nas słyszał bardziej dokładniej, jak również czyściej. Jeżeli jesteś przedstawicielem handlowym, to podejrzewam, że masz samochód z oryginalnym wbudowanym zestawem głośno mówiącym, ale jeżeli nie, to dla osób, które naprawdę bardzo dużo jeżdżą i bardzo dużo rozmawiają przez telefon, to urządzenie B H F zero sześć jest stricte dla nich. Ponieważ wpinamy to urządzenie na przykład w kratkę wentylacyjną, która znajduje się na przykład z lewej strony kierownicy i odległość między tym urządzeniem a nami jest naprawdę niewielka. Te urządzenia charakteryzują się tym, że są wpinane bezpośrednio do gniazda zapalniczki i teraz jest różnica taka, że uzależnione jest to oczywiście od danego samochodu, bo nie każdy samochód ma dokładnie w tym samym miejscu gniazdo zapalniczki i to może przeważyć właśnie nad samym odbiorem, jakością samych rozmów.
Więc yy, różnica między tymi transmiterami F M a najdroższym już znacie, więc różnica między tymi dwoma transmiterami jest naprawdę subtelna, bo charakteryzuje się tylko tym, jeżeli chodzi o ergonomię. Aczkolwiek dla mnie najlepszym urządzeniem jest urządzenie najprostsze. Jest najtańsze. Jeżeli w danym samochodzie masz gniazdo zapalniczki blisko siebie, to nie powinieneś się w ogóle tym przejmować. Takie urządzenia oprócz odbierania połączeń i zakańczania mamy jeszcze fale F M, przez które wybieramy na stacji, jak również na tym urządzeniu i właśnie dzięki temu to połączenie jest między sobą połączane. Oprócz tego mamy dwa gniazda U S B, Quick Charge trzy zero i U S B do muzyki. Mam tutaj na myśli, że na przykład możemy podłączyć sobie pendrive'a i słuchać bezpośrednio z tego urządzenia. Urządzenie numer dwa charakteryzuje się znowu tym, że oprócz Quick Charge trzy zero i wejścia na przykład na pendrive z muzyką, dostajemy jeszcze U S B typu C Power Delivery. Czyli jak sami możecie zauważyć, dokładając tak naprawdę parę groszy, to urządzenie robi się nam bardziej uniwersalne. Co mało, dodatkowo posiada ona wejście na kartę microSD. Znowu zaś od góry mamy wyświetlacz, bardzo przyjemny potencjometr, dzięki któremu właśnie ustawiamy fale radiowe i dwa przyciski F M, jeżeli byśmy akurat nie chcieli korzystać z tego właśnie oto potencjometru. Od spodu mamy możliwość całkowitego wyłączenia lampki, bo jeszcze to urządzenie posiada lampkę. Stricte to też, tylko że tutaj nie możemy zmieniać żadnych różnych kolorów. Tutaj możemy zmieniać tą właśnie obwódkę na różnego rodzaju kolory, jak również całkowicie ją wyłączyć. Zaś to urządzenie, tak jak powiedziałem wcześniej, według mnie jest przeznaczone dla osób, które naprawdę jeżdżą zawodowo w pracy samochodem i bardzo dużo korzystają właśnie z rozmów telefonicznych. Więc to urządzenie jest według mnie najlepsze pod kątem pracy, bo jeżeli Tak jak ja nie pracuję jako przedstawiciel handlowy, to wybrałbym według mnie najtańsze, jak również najprostsze urządzenie. Jeżeli Ci się podobał ten materiał, to pamiętaj o zostawieniu łapki w górę. W sekcji komentarzy pisz, czy Ty posiadasz już jakiś transmiter F M, jeżeli tak, to jaki. Jeżeli macie dodatkowo jakieś pytania, to również na nie odpowiem. To wszystko w tym materiale. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i oczywiście łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.